Zacząć próbę
Sport, Sport Plus, pyk.
i kickdown.
Jak Ci się podoba? X cztery, M czterdzieści i <laughs>
No powiem ci naprawdę. <laughs> Już, znaczy pierwsza rzecz to ten kolor w ogóle się rzuca w oczy, nie? A jest, już jest taki wyróżniający się, a generalnie sama X cztery z X-ów jest no jedna z ładniejszych.
też, też tak uważam i szczerze, jakbym miał kupić X-a, to kupiłbym X cztery. Za, no, X sześć też mi się podoba, ale nie aż tak, żebym ją miał.
Aha.
Hm. Ale jak miałbym wy-, wybrać jakiegoś X-a, to bym jednak rozglądał się właśnie za takim M czterdzieści i.
Aha.
No powiem Ci, idealne połączenie. Także tak. Słuchajcie, samochód przyjeżdża do nas od chyba trzech lat. Raz w roku z Gniezna. Bardzo sympatyczny y, właściciel pojazdu.
Tak, nawet y, jak byliśmy w Poznaniu czy coś, to przyjechał na wycieczkę y, na tor i no odwiedzić nas, zobaczyć jak tam wyścigówki się sprawują.
Tak jest. Jakiś, jakaś awaria czegoś, zmiana pasy ruchu.
No, ciekawe, ciekawe.
Dobra, zgaszę. Słuchajcie, kurde, tak to jest, ale dobra, wyłączymy, włączymy, zobaczymy.
Dziwne, dziwne.
Kamil tu jeszcze dodatkowo wyłączył system start stop, a znaczy zrobiłeś raczej...
Znaczy nie, ustawiłem go po prostu, aby domyślnie był wyłączony. Yy, No bo tak to jakby oryginalnie jest fabrycznie włączony i wtedy jeśli chcemy go wyłączyć, no to za każdym razem jak, wsiadzia, jak wsiadamy do samochodu, to trzeba go ręcznie wyłączać.
Mhm.
A tak jest domyślnie wyłączony i po prostu i jest jakby ten proces odwrócony. Jak wsiadamy, to jest wyłączony, ale możemy go włączyć ręcznie. Tam wyrzucało nam błąd w czasie jazdy awarii ostrzeżenia przed zmianą pasa ruchu. A przy okazji też trochę akumulator się rozładował, jak samochód u nas stał i też pokazywało właśnie błędy akumulatora. Podłączyłem komputer i, po, i jeśli chodzi o tą awarię pasa ruchu, <laughs> był błąd tutaj motorka, który wibruje kierownicą, jak się właśnie zmienia pas ruchu, czy jak się najeżdża na linię, no, przy włączonym bez kierunkowskazu. No i tyle. Skasowa-, skasował się ten błąd na zapłonie, nic teraz nie wyrzuca. Podejrzewamy, że chodzi po prostu o ten akumulator. Także no, przed wydaniem samochodu klientowi podłączymy, tutaj podładujemy go, żeby i przetestujemy samochód, żeby nic takiego się nie stało po odbiorze auta.
Samochód przyjechał do nas na przeglądzik, taki no, standardowy, olej, filtry, no i przejrzeć samochód. I co? Auto wjechało na podnośnik, a tutaj wylany amortyzator prawy. No dobra, zgłaszałem, bo klient zawsze przyjeżdżał albo brał sobie nocleg i od rana był, tym razem noclegu sobie nie wziął, po prostu przyjechał. No i mówi, no to co robimy? Wymieniamy. <laughs> No dobra, no to ja biorę się za zamówienie. Początkowo myśleliśmy, że jest tu zwykłe zawieszenie, no ale gdzie w M cztery zero i tutaj jest adaptacyjne zawieszenie, więc y, amortyzatory tylko z oryginału.
Hm.
Można też je wysłać na regenerację, no ale taka regeneracja trwa przynajmniej z dwa miesiące, znaczy dwa miesiące, no zdarzało się tak.
No też tak było.
No ale z miesiąc na przykład. No dobra, no klient mówi, nie, no tak to nie. No dobra, patrzymy, w magazynie w Niemczech są cztery dni robocze, czekamy. No dobra, jeden amortyzator cztery czterysta pięćdziesiąt. No nie ma problemu, zamawiamy. No do tego wiadomo, poduszki, osłony. No ale ze względu na to, że samochód zostaje, no to pan zdecydował się jeszcze na ogarnięcie zacisków hamulcowych. Chciał mieć je w kolorze niebieskim, więc nas namawiać na takie rzeczy nie trzeba. Wujek zdemontował zaciski, zawiózł do yy, piaskowania, do lakierowania i temat załatwiony. No tutaj jeszcze musieliście procedurą, tak, odpowietrzać system.
Tak, odpowietrzaliśmy go z procedurą.
I wszystko poszło bez problemu, tak?
Tak.
No to dobrze.
No i tak to, yy, czyli poszły te zaciski, poszło to zawieszenie. No i tyle. Jedziemy teraz na jazdę próbną. Yy, zrobimy też test przyspieszenia, bo sam jestem ciekaw, yy, jakie ta X cztery yy, w takiej specyfikacji ma przyspieszenie.
Hmm.
Jesteś ciekawy?
No zobaczymy.
Dobra.
Zwłaszcza, że jest tu funkcja launch control.
Która jest bardzo szybko dostępna.
Tak.
Nie jak w M-kach. <laughs> No dobrze, to słuchaj, ja przygotuję, przygotuję e, telefon. Masz. To był? To było to. Ok, proszę bardzo. A ja się przygotuję z procedurą. Silnik jest rozgrzany, więc możemy tutaj śmiało.
Tak.
Wyjadę, wiesz co, tutaj bardziej, żeby widzieć, czy ktoś z zakrętu wyjeżdża. <clears throat> Dobra, zatrzymany.
Tak. Zatrzymaj pojazd, by zacząć próbę.
Tak. Yy... Sport, Sport Plus, pyk.
I kickdown. No cztery sekundy pokazał.
Co ty gadasz?
<laughs>
Pokaż. No kurde, super, co?
O, a była tam ikonka flagi?
Tak, była ikonka flagi.
Była. Czyli wszystko zadziałało tak jak trzeba.
Poczekaj, bo chciałem tak zrobić. Możemy to powtórzyć jeszcze, ale nie wiem, czy jest sens.
Nie, nie, bo to też chwilę trzeba, tak.
Nie ma sensu, bo to też nie, nie wolno powtarzać za bardzo.
Tak.
Fajnie też brzmi ten yy, wydech.
No.
cztery sekundy to naprawdę na taki samochód to jest petarda.
No, na tyle też na ile wiarygodna jest ta aplikacja, ale
Tak jest, ale jest sucho, warunki są yy, ekstra, yy, więc, więc to się wszystko udało.
tak. Fajne warunki są właśnie.
O kurde, jak... Ale to jedzie, co?
No.
No i wydech brzmi bardzo fajnie.
Mi się samo odpalenie samochodu podoba, bo od razu właśnie z wydechu jest taki, taki strzał, a taki delikatny, nie?
Fajny dźwięk, nie?
Taki subtelny.
Dobrze.
Ale już czuć taką rasowość.
I bardzo dobrze się prowadzi ten samochód, powiem Ci.
Aha.
Naprawdę, jak na X-a, bo on też nie jest taki wysoki.
Aha.
Jak inaczej X jeden jeszcze, tak jest, ale X jeden to dla mnie nie jest X. Jak miał kupić X jeden, to sorry, ale...
Nie, no jest jeszcze X dwa chyba, nie?
A X dwa no to w ogóle jest jakiś ten, ale X cztery naprawdę dla mnie petarda. Nie wiem, jak wy sądzicie, mam nadzieję, że napiszecie w komentarzach, co o tym sądzicie. Też w środku jest w miarę dużo miejsca, jest wysoko.
Nie, no to wiadomo, nie?
Naprawdę jest fajowo, no. No dobrze, na pewno jesteście ciekawi, ile wyszedł ten serwis.
No co, prawie czternaście tysięcy. No niestety. Yy, prawie dziewięć tysięcy amortyzatory. Yy, poduszka ponad dwieście złotych, mocowanie górne amortyzatora.
Tak.
Yy, osłony. No i co, demontaż i montaż tych zacisków, yy, lakierowanie, wszystkie filtry, olej.
Lakierowanie. No i do zacisków też yy, komplet zestawy, tak?
A no tak, jeszcze komplet naprawczy, tak.
Yy, gumki i tak dalej.
Dokładnie. No dobra, jedziemy do warsztatu zwijać sreberka. Wam życzymy wszystkiego dobrego.
Ja bym...
Pamiętajcie o subskrypcjach. A, i jeszcze o jednej rzeczy Kamil wam przypomni.
Tak, tak. Yy, jakbyście chcieli zobaczyć właśnie jakieś nagrania yy, z, właśnie z naprawy z tym autem, to zapraszamy was do oglądania yy, odcinków z serii A C S Dzień jak co dzień. Przewija się tam ten samochód. Yy, także tak.
Nawet, nawet w dwóch odcinkach, czyli odcinek sto siedem i sto osiem. O, jak dobrze pamiętam.
Tak.
A jak nie pamiętam, to trzeba obejrzeć.
No myślę, że w tytule wpiszesz X cztery, to, to wystarczy wpisać A C S Dzień jak co dzień X cztery i znajdziecie.
Tak jest. Tak jest. Przypominam o subskrypcjach, o subskrypcji kanału osoby, które nie zasubskrybowały, no bo dwa razy się nie da zasubskrybować. O lajkach i komentarzach. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.